Cisza. Straszna. Cisza aż w uszach dzwoni. Zapewne dziwne. Bardzo dziwne jest to, że mówię. Ale gdybym milczała, milczenie moje też byłoby dziwne. Cóż więc robić? Przypuśćmy, że siądę tu, na tym krześle i zacznę, zacznę swobodnie yy, dowcipkować. Śmiać się, ruszać rękami albo nogami. Nie. To na nic. Sztuczna jest e, ruchów tych naturalność. One się w jakieś zaklęcia przemieniają. Ojciec. Ojciec. Cóż to jest ojciec? To zwykły ojciec. Najzwyklejszy ojciec. My wszyscy jesteśmy najzwyklejszymi ludźmi. Przypuśćmy, że powiem to wszystko. I więcej jeszcze. Dobrze. Powiedziałam. Lecz to powiedzenie znowu brzmi uroczyście, w jakieś oświadczenie mnie się przemienia. <gasps> Już wiem. Bo was tu nie ma. Ja jestem sama. Sama. Sama! Ja do nikogo nie mówię, więc muszę być sztuczna. No bo jeżeli do nikogo nie mówię, a jednak mówię, no to muszę być sztuczna.